Chcę wspiąć się wyżej, osiągnąć więcej. To jest wersja audio wpisu blogowego ze strony programu edukacyjnego Główka pracuje w w w kropka główka myślnik pracuje kropka e u. My pomagamy zdobyć dobry zawód w Niemczech, a Ty możesz zmienić swoje życie. Zapraszamy do wysłuchania artykułu. Karolina Jura jest absolwentką programu Główka pracuje Cleveres Köpfchen. W wieku dwudziestu jeden lat ukończyła naukę zawodu w firmie Rewe i została specjalistką do spraw logistyki. W rozmowie dowiadujemy się, na czym polega praca logistyka i jakie cechy musi posiadać oraz co można robić po ukończeniu kształcenia dualnego. Logistyk. Na czym polega ten zawód? Naukę logistyki zaczyna się na magazynie, jest to więc ciężka praca fizyczna. W magazynie jeździ się maszynami, wózkami, kontroluje towary, ich przyjście i przepływ. Następnie odbywają się praktyki w biurze. Uczymy się sterowania magazynami, regałami, sprawdzamy, ile mamy rzeczy, prowadzimy inwentaryzację i tak dalej. Oprócz tego zajmujemy się planowaniem trasy dla ciężarówek, wyliczaniem czasu kierowców czy obliczaniem załadunków. Dlaczego zdecydowała się Pani na kształcenie w Niemczech? Mam wrażenie, że w Polsce trudniej jest się nauczyć konkretnego zawodu, a uczniowie są wykorzystywani. Na praktykach zamiast uczyć ich zawodu, każe się zamiatać podłogę lub parzyć kawę. Poza tym od zawsze chciałam gdzieś wyjechać i znać inny język. Jakie cechy trzeba mieć, aby zostać logistykiem? Na pewno trzeba być osobą odpowiedzialną. Przyda się też znajomość matematyki. Co prawda ja nie byłam jakaś super z matmy, ale wystarczy zrozumieć, co się chce obliczyć. I wtedy to już nie jest takie trudne. Poza tym logistyk musi dokładnie wykonywać swoją pracę. Nie ma miejsca na myślenie, a zrobię sobie tylko trochę. Trzeba pracować na całego. Czy były jakieś przedmioty, zadania, które były dla Pani wyzwaniem? Na początku trudność sprawiała mi jazda na maszynach, bo nie jestem dobrym kierowcą. Ale po czasie udało mi się to opanować. Poza tym podczas nauki teorii wszystko szło dobrze. Niedawno dowiedziała się Pani, że zdała końcowe egzaminy zawodowe. Tak, egzamin teoretyczny zdawałam w maju. Podczas praktycznego w czerwcu musiałam jeszcze przejść przez różne działy i dostałam odpowiedź, że zdałam wszystkie egzaminy, ale nie znam jeszcze dokładnych wyników. Na koniec chciałabym zapytać o dalsze plany. Na razie planuję zostać w Rewe w Oranienburgu, tam gdzie się uczyłam, ale chcę wspiąć się wyżej, osiągnąć więcej, dostać lepiej płatną i bardziej interesującą dla mnie pozycję w biurze. I po tej szkole jest to możliwe. Dziękuję za rozmowę.